No kto to do was tu przyjechał? Cześć, Kasia. No. Cześć, Basia. Cześć, kochany. Zobacz, kto tu przyjechał. Puszczamy dziewczynę? Już cię puszczam, już. Jesteś okropnie zestresowana, tak? No. Proszę. O, proszę, kochana. No chodź, możesz iść, chodź, nie bój się. Zobacz, są twoje koleżanki. Zobacz, jakie czary mary. Cześć. Cześć, kochanie. O, zobacz. Tak, popatrz, jak cię ślicznie Basia wita. Cześć, Asiu. Ale ty jesteś piękna foka. Jakie ty masz kolory. Ale foczka. No dobra, będziesz się musiała tu odnaleźć. Tak? No, będziecie się musiały tu odnaleźć. A ja muszę oddać Agnieszce ten kontenerek. Także przyjdę do was wieczorkiem, dobra? No i przyszła Kasiulka. Kasia. Cześć. Ojejku, zobaczcie, jak się od siebie ocierają. Moje kochane. A gdzie Asia? Gdzie jest twoja koleżanka Asia? Cześć, jak miło mi, że do mnie przychodzisz. Wiesz, ale ja cię ostrzegam, że jutro cię będę musiała chwycić do transporterka. Nie wiem, gdzie jest mój transporterek. Miałam dwa takie właśnie fajne od góry otwierane. A teraz nie wiem, gdzie jest ten jeden. Ja po prostu mam taką sklerozę, że jak komuś pożyczę, to zaraz zapominam. Jakiś czas nawet pisałyśmy z Ewą. Prowadziłyśmy taki ten, no i rzeczywiście tam jest coś napisane. Może sprawdzę, może zapisałam. Cały czas mi coś brakuje. Klatki nie ma dużej. No nie ma. Transporterka nie ma. I jutro będę potrzebowała dwa duże transportery. Już nie mówię o trzech, no bo to już w ogóle. No ślicznie, Kasieńku. A gdzie ta Asia? Asia, kić, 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 kić. Asiulka. Co tam? Będziemy się bawić zaraz. Gdzie ta Asia? No Asia jeszcze mnie nie zaszczyci tym razem. Dajmy jej czas.
Tak jesteście fajne panienki. Wzięłam Asię, bo myślę, że wy szybko znajdziecie domki. To oczko twoje to nie sądzę, żeby coś się dało z tym zrobić. No, ale jutro się dowiemy. Mam nadzieję, że jutro. No, my się tu z Basią bawimy, bo ona bardzo jest wesołym kotkiem i cudownie sobie żyje z tą Kasią. Przed chwilą widzieliście, jakie baranki sobie szczeliły. Coś pięknego. No tak się wspierają koteczki, to jest takie wzruszające, że takie więzi między nimi się tworzą. Fantastyczne. No w końcu na tych działkach mieszkały razem. Znaczy ta akurat krótko, bo tam z 3 miesiące, jak ją ktoś tam wyrzucił. Natomiast Kaśka i Aśka, no to już od kilku lat. Gdzieś od 6, 5, 6 już tam były, więc mogą mieć na pewno więcej niż 5, 6. I co chciałam powiedzieć? No chyba właśnie to. Ale jak są takie fajne kotulki, to mam olbrzymią nadzieję, że szybciutko to pójdzie. Tak? Dawaj, dawaj, pogoń troszkę, pogoń troszeczkę. Ja i hop na górę. Ja, gdzie ta feteczka? Gdzie ona jest? No. Zobaczymy, także ta Aśka, no to w mieszkaniu ludzkim, no to nie wiadomo, czy była w ogóle. Ona jest taka, to nie jest buraska, to jest szylkretka. Ona ma takie rude plamki. Taka ciekawa koteńka. Całe szczęście już jest po zabiegu, ale przez kilka lat rodziła dzieci na tych działkach. Ale już ma to za sobą.
Kto mnie tak wita? A jak się tura? Zostałaś sama, samiutka. No, tak, taki kochany, to ja, jaki miziak. Jaki miziaczek śliczny. Hej, hej.